Hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Excalibur.
<laughs> Najpyszniejszy żart wieczoru.
Ludu, ludu! Oto Sir Norville z Krystalkowi oraz jego świta.
No to ja, Sir Norville z Krystalkowi. Krystalkowi kłaniam się przed jaśnie panem.
Krystalkowia? Brzmi jakby nowocześnie, magicznie. Gdzie to? Co tam noszą? Aby ubrania?
Krystalkowia leży daleko za morzem. Posiadamy skarby, gazowane napoje, mrożoną pizzę i...
I świeżą pizzę.
Świeżą pizzę. I tak, zazwyczaj nosimy ubrania, a czasem jedzenie.
To biboki.
To chyba jakie czary, czyż nie? A? Co? Mylę się? Dobrze, dobrze, proszę. Zaprezentujcie. Chcę ją zobaczyć, tę waszą magię.
Wasza wysokość, nie ma czegoś takiego jak...
Ja znam sztuczki. Tam skąd pochodzę, szkolił mnie sam wielki Kanapowicz. Teraz rzucę na was zaklęcie bestii, która nadejdzie aż za 1000 lat. Kanapka? Scooby, dokonajmy dzieła. Gotowa. Dajcie jeszcze nóż, którym ją pociachamy.
Kudłaty!
Nada się idealnie. Fajny stojak na noże, oryginalny! No i to dopiero jest super kudłaty sandwich. <laughs> Ej, wiem, że to piękna kanapka, ale bez przesady, no.
Tak jak w legendzie. Wyciągnąłeś Excalibur z kamienia, więc jesteś prawowitym dziedzicem tronu Kamelotu.
Wow, hola, hola, zapaleńcy. Wstrzymajcie konie. Wyciągnięcie kawałka metalu z kamienia nie czyni nikogo władcą.
Tu jest napisane, kto wydobędzie z kamienia miecz, prawowitym królem Kamelotu się stanie.
Zjawiacie się z jakimś kanapkowym czarodziejstwem. Przywłaszczacie sobie miecz i jeszcze macie chrapkę na tron? To, drogi panie czy pani, jest arogancja. Skosztujecie prawych deserów Kamelotu.
Spokojnie, chłopcy, na pewno jakoś uda się to rozwiązać.
Placek jest spoko.
O, tak, tak. Rozwiążemy to. Jak mężczyźni! A!
Stop!
A to kto?
No, to ja, znaczy Merlin.
Merlin?
Merlin? Gdzie? A tak, ja przecież. Czarodziej Merlin, mistrz wiedzy tajemnej i sekretów.
Merlinie, zawsze psujesz mi zabawę, tak samo jak kiedyś mama. Weź się z tą brodą.
To, czego naprawdę nie znoszę, to dorośli zachowujący się jak bachory. Ta wasza hałaśliwa kłótnia mnie tu sprowadza. Jestem zajętym czarodziejem, muszę pracować w ciszy.
Przepraszamy, czarodzieju Merlinie, ale nasz przyjaciel Kudłaty wyciągnął miecz z kamienia, więc w sumie.